Dzień dobry, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Słuchajcie, robimy grilla już ostatki lata. Za 2 dni już będzie koniec lata i zaczyna się jesień, więc postanowiliśmy zrobić grilla. Dzisiaj jest 21 września, jesteśmy nad Wisłą w Warszawie i robimy grilla poświęconego dla mojej mamy, która zmarła 21 września 2017 roku w Białymstoku. No i tak możemy uczcić. Moja mama zawsze lubiła robić imprezy i dzielić się strawą. I dlatego my dzielimy się strawą w ekipie PCDN-u. Zapraszamy wszystkich, nawet Mariusza z Wilanowa. Niestety nie możemy się do niego dodzwonić, bo Mariusz nie odbiera telefonu. Ale będziemy jeszcze dzwonili. Mam nadzieję, że przyjedzie do nas, a dzisiaj jest dzień bez samochodu w Warszawie i można jeździć po całej Warszawie za darmo, bez biletu, komunikacją miejską. Więc słuchajcie, korzystajcie. Sława Wielkiej Polsce i z Wisły, która nie widać, żeby się podniosła, chociaż mamy wszędzie powodzie. Z normalnej Wisły, z brzegu Wisły mówił Adam Stanisław Czeczetkowicz. Tu jest strefa dla grilli i różnych ognisk, więc korzystamy, póki jest pogoda słoneczna. Sława!